Najbardziej odjechany portal motocyklowy motobanda kropka p l.
Motocykle, skutery, motorowery. Skuterowo kropka com.
Dzisiejszy odcinek jest dosyć nietypowy, ponieważ robimy kooperację ze Skuterowo kropka com, jest ze mną Leszek.
Bardzo mi miło.
Jesteśmy w pięknym miejscu w Podzamczu, gdzie oglądamy ofertę Rometa na dwa tysiące szesnasty rok, a jest co oglądać. Dzisiaj zobaczyliśmy siedem motocykli, a Romet zapowiada, że to nie jest koniec.
Ciekawe oferty, ciekawe propozycje, ponieważ bardzo różnorodne, dedykowane do zupełnie różnych grup odbiorców. Oczywiście główny nacisk kładziony jest na pojazdy sto dwadzieścia pięć. Dzisiaj poznaliśmy kilka debiutantów tej klasy średniej, dosyć budżetowej, ale również miały miejsce nieco większe pojemności, które to były albo scramblerem, albo czymś, czym możemy wybrać się nieco dalej w teren, czyli A D V dwieście pięćdziesiąt, o którym też za chwilę. Pojawi się też coś, co będzie przypominało swoim wyglądem nieco Bobera, też fajna propozycja, oraz coś kompletnie klasycznego i wydaje mi się, że od tego też można zacząć, ponieważ jest to czterysetka wykonana na monocylindrze z wtryskiem, do której będzie można akcesoryjnie kupić
Przyczepkę boczną. I to będzie naprawdę fenomen, ponieważ cofamy się do lat siedemdziesiątych.
Tak.
Każdy, kto kocha klasyki, to w tym motocyklu się zakocha od pierwszego spojrzenia.
Ja zrobiłem telefonem podczas konferencji takie zdjęcie, które, które właśnie teraz <laughs> postaram się wam pokazać. Musicie przyznać, że widok jest bardzo pocieszny, a sam motocykl w sobie też dosyć fajne emocje budzi, ale nie tylko te wizualne, ale też daje dużo radochy z jazdy, że tak posłużę się linerem zupełnie innej marki. Yy, bardzo fajnie się zbiera ten motocykl i jest też między innymi bardzo łatwy do opanowania przez być może nieco bardziej początkujących motocyklistów. E, niewielkich rozmiarów stosunkowo jak na tę pojemność oraz e, również niska masa własna.
Nam jeszcze spodobał się bardzo fajny motocykl Adventure. Jest to pojemność dwieście pięćdziesiąt, także silnik jednocylindrowy. Jest to chyba najlepiej brzmiący motocykl, który dzisiaj zobaczyliśmy.
Za chwilę to nagramy, bo możemy tego nie mieć. E, z całej chyba siódemki pojazdów, które dzisiaj mogliśmy testować razem z różnymi redakcjami, ten wydawał się być najgłośniejszy i najbardziej donośny.
I najbardziej przetyrany przez wszystkich, bo zaliczyliśmy także las, także motocykl jest sprawdzony w każdych warunkach i jako...
<laughs> Tak.
No ten motocykl wszędzie dojechał, wrócił z nami.
Tak. I powiem wam, że e, chyba generalnie branża motocyklowa w Polsce, jeżeli chodzi o, o media, nie miała chyba okazji do tej pory mm, wybrać się na tego typu event, podczas to którego będzie można tak dużo motocykli przetestować jednego dnia w jednym miejscu.
Do jednego dnia.
Jest tutaj nawał pracy. Ciekawostką jest właśnie to, że tak naprawdę rynek małych, lekkich motocykli typu Adventure dopiero się buduje i Romet tutaj z całą pewnością zrobił pierwszy krok.
Mhm. Tak, bo tutaj wydaje mi się, przynajmniej na pierwszy rzut oka, nie wiem, czy się ze mną e, zgodzisz, ale stosunek ceny e, do jakości tego produktu wydaje się być bardzo dobry. Ja wsiadając na ten motocykl wcale nie miałem e, poczucia, że podróżuję czymś, e, co będzie można kupić za mniej więcej trzynaście tysięcy złotych. E, Bardzo gładko się prowadzący motocykl, bardzo pewnie prowadzący się motocykl o świetnych e, parametrach, jeżeli chodzi o serce tego, tego pojazdu. Też pojawiła się tutaj elektronika, bo jest wtrysk paliwa, bo jest bardzo fajnie rozwiązana deska rozdzielcza i design, którego naprawdę nie będzie trzeba się wstydzić podczas podjeżdżania pod swój dom czy, czy do pracy, bądź też wybierając się gdzieś dalej, bo mam wrażenie, że ten motocykl wręcz prowokuje do tego, żeby zaznawać przygody gdzieś nieco dalej niż tylko w mieście. Przede wszystkim nie w mieście i być może nie po gładkim asfalcie.
Motocykl, który był jeszcze zaprezentowany, a który nie mieliśmy okazji zbyt dużo pojeździć, to był właśnie e, motocykl typu Scrambler połączony z Cafe Racer, z Cafe Racerem. A tutaj miał tam specyficzną swoją nazwę, żeby nie był kolejnym Scramblerem. Natomiast e, prezentuje się genialnie.
No.
Tak naprawdę to jest takie połączenie bobera e, z kostkową oponą.
Mhm.
Silnik dwieście pięćdziesiąt jest to V-ka. Także naprawdę jest na co, na co czekać i my czekamy na pierwsze testówki, które trafią do naszej redakcji.
I być może w przypadku niektórych tych motocykli będzie miało to miejsce już w tym roku. Jeżeli chodzi o skram, skram, Scramblera, Scramblera, <laughs> Scramblera, Cafe Racera, to yy, będzie również sto dwadzieścia pięć.
Scramblera.
Yy, tak, różnica będzie dotyczyła tylko i wyłącznie pojemności e, silnika, która e, będzie generowała, z tego co pamiętam, e, grubo ponad trzynaście koni mocy, ale to też nie jest do końca sprawdzona jeszcze informacja.
Prawdopodobnie w tej samej ramie.
Te, te informacje dzisiaj, znaczy zostaliśmy zasypani ogromem różnych informacji na temat no, sporego portfolio premier, przez co też musimy je przetrawić, ale wkrótce będziemy też mieli świetny pretekst do tego, żeby zacząć pisać o tych motocyklach i je bliżej wam przedstawiać. Dzisiaj myślę, że można by było zakończyć takim stwierdzeniem, że z roku na rok w tej branży są czynione bardzo duże zmiany jakościowe.
Dzieje się coraz więcej, tutaj te motocykle są coraz bardziej różne. Kiedyś tak naprawdę dużo motocykli było podobnych do siebie. W tej chwili ta klasa się mocno rozbudowuje i naprawdę każdy coś będzie mógł wybrać dla siebie. Jakość cały czas się poprawia, aczkolwiek sprawdzimy to w praktyce, chociaż już dzisiaj motocykle nie miały lekko.
Miały... Jeżeli byście chcieli przetestować swój motocykl w ciężkich warunkach, to zapraszamy.
Na taki event.
<laughs> Super, dzięki. W takim razie nie wiem, kto kogo gościł dzisiaj.
Wspólnie powiedzmy.
<laughs> Wspólnie się dzisiaj gościliśmy.
<laughs> Jesteśmy tak naprawdę gościu wszystkich Romet.
<laughs> Za co wielkie dzięki w takim razie i do zobaczenia.
Cześć.
Motocykle, skutery, motorowery. Skuterowo kropka com.
Najbardziej odjechany portal motocyklowy motobanda kropka p l.